Dawno takich sportów wyczynowych nie. Mam nadzieję, że mi nic tu na głowę nie poleci. Siema. <laughs> Tego chyba się nikt nie spodziewał, że wrócę do nagrywania urbexów. Ja w sumie jakiś czas temu też nie. Wybrałem dzisiaj fajny obiekt, trochę zniszczony, trochę ruina, tylko w połowie jest dostępny do zwiedzania. No ale od czegoś trzeba zacząć. Brakowało mi tego, brakowało mi urbexów, no ale z tego to będę się tłumaczył może w innych filmach. Dzisiaj po prostu może od razu przejdziemy do eksploracji. Znajdujemy się w Szlacheckim Dworze Obronnym. Nie będę zdradzał miejscowości, bo nie chcę, żeby ten obiekt popadł jeszcze gorszą ruinę niż jest teraz. Jest to naprawdę, jest to w samym centrum wsi, wokół są no, zabudowy, normalna polska wieś. Tylko ten obiekt jest tak fajnie obrośnięty lasem, że nie za bardzo widać go tutaj z drogi. Także mogę tutaj się czuć bardziej incognito. Chociaż jest on dostępny praktycznie dla każdego, nie jest w ogóle strzeżony. Wejście było normalne. Przeszedłem sobie po prostu przez bramę. Dobra, muszę nagrać to jeszcze raz, bo mnie trema zjadła. Wybaczcie, odzwyczaiłem się od gadania do kamery i pewnie przez długi czas minie, zanim z powrotem się do tego przyzwyczaję, tak jak wtedy. Czyli lecimy z eksploracją. Wygląda on tak, jest strasznie zarośnięty. Tutaj jak widzicie jest już w części zniszczony, ponieważ spłonął i to kilkukrotnie. Ale to opowiem wam w ciągu zwiedzania. Nie będę zaczynał od praktycznie końca. Idziemy zobaczyć, jak to wygląda z przodu. Mam nadzieję, że tutaj można zachodzić, bo nie chcę nikomu sprawiać problemów. Tutaj jeszcze się zachowały elementy balkonu. Nie wiem, czy to są współczesne elementy, czy to są jeszcze z czasów świetności tego pałacu. Powstał on w roku, nie jest dokładna data podana, na przełomie XVIII wieku, jakoś w połowie.
Kompletna data jego wybudowania nie jest potwierdzona nigdzie. Jeszcze z 2 lata temu, jakbym tu przyjechał, to bym zobaczył go w pełnej okazałości, bo tutaj to wszystko jeszcze nie było zniszczone przez pożar. Normalnie można było zwiedzać. Wiem, że tu gdzieś była fajna taka klatka schodowa. Tam, z tego co wiem, z przodu zachował się ten herb rodziny właścicieli tego pałacu. Ale idziemy. Tutaj nie ma sensu krążyć. Jest to trochę niebezpieczne, no ale walić to. Zobaczcie tutaj, jak tą szynę wygięło. Idziemy do tamtej części. Jak wejdziemy do środka, postaram się więcej wam poopowiadać. Nie chcę tu za bardzo się rzucać w oczy nikomu. Jeszcze to jest to, że to jest jeszcze mam tego stresa, wiecie? Z którym sobie na pewno za jakiś czas poradzę. Tak jak to było kilka lat temu, jak nagrywałem dla was urbexy. O kurde. Ten budynek wygląda mega ciekawie. I spróbujemy się do niego udać. Tylko tu chciałem wam pokazać ten cały, wiecie, ten przód, ten herb, który jeszcze się zachował. I tu jest więcej budynków. Postaram się do wszystkich wejść. Dobrze, że wziąłem oświetlenie, bo widocznie będzie mi potrzebne. A, bo tam jest jakiś plac budowy. Muszę tak zrobić, żeby mnie nikt nie zauważył. O! I tam u góry, widzicie, tam u góry jest herb. Postaram się wam dać zooma na niego. Tylko czy ja się tu nie będę w oczy rzucał, widzicie to? Bo tam muszę jakoś czmychnąć. Dobra, idę. Najwyżej mnie zobaczą i tyle. O, dobra. I tu są podziemia. Zobaczymy, może zejdę. Jak się odważę. <laughs> Kurde, szkoda, że on spłonął, naprawdę. Na zdjęciach wyglądał pięknie. Jakoś muszę znaleźć przejście do tamtej części. Mam nadzieję, że mi nic tu na głowę nie poleci. Jak tu przejść? Tędy się nie da. Strach tu chodzić, powiem. O, dobra.
Mam nadzieję, że nic na głowę się nie zawali. <laughs> Wygląda to groźnie. Błagam, Belko, wytrzymałaś tu tyle lat, to i teraz wytrzymaj. Trzeba uważać też na gwoździe. A ja tam nie przejdę. Nie? Przejdę. O kurwa. O kurde. O kurwa, ja nie wiem, czy ja chcę tu wchodzić. Wiecie co? Ja sobie ponagrywam to jakieś przebitki i wejdę tam oknem, nie będę ryzykował. Widzicie sami, co tu się dzieje. Nie jest chyba warte ryzyko, co? Co byście zrobili na moim miejscu? Nie. Odpuszczam wchodzenie tędy. Dobra, wyszedłem stąd i wejdę tym oknem sobie. Bo w momencie, kiedy przestałem nagrywać, to się coś tam osunęło. Dobrze, że tam nie wchodziłem. To by było strasznie głupie z mojej strony. Widać, że ktoś przede mną też tak wchodził. To sobie podsunę. Dawno takich sportów wyczynowych nie.
Dobra, dostałem się do środka, ja sobie zrobię chwilę przerwy, żeby sobie ogarnąć sprzęt, wyciągnąć latarkę. I zresztą widzimy się za chwilę. Idziemy eksplorować. Tam przejdziemy potem. Idziemy najpierw zobaczyć, co jest tutaj. Pełno szkła leży na ziemi. Rękojeść od noża? Co to jest? Nie, rękojeść od noża. Fajna taka witryna, nie? Pewnie to, bo tutaj to były budynki też potem PGR-u. Pewnie tu były jakieś rejestracja czy coś takiego. A tu jest koniec. I tu się da wejść. Zaraz tam wejdziemy. Ja tylko mam nadzieję, że GoPro mam dobrze ustawione i odpowiednią wysokość. I tu pewnie nic nie będzie, tak? O. To jest chyba ta nowsza część tego dworku, która została dobudowana potem. Strasznie dziwne dźwięki cały czas tutaj dobiegają. Powiem wam, że czuć ten dreszczyk takiego samotnego urbexu. Wygląda jak skrzynki po amunicji. Co to jest napisane? Kurde, to jest do góry nogami. Nygokra? Nie mam pojęcia, to jest jakiś głośnik ogólnie. No ale ja tutaj nic nie ruszam. My to tylko zwiedzamy. O, zobaczcie, w jakim stanie jest sufit. I tu są kuwety, takie narzędziowe. Jakieś składowisko jedno śmieci. Drzwi numer 23. Tutaj widzicie, co to jest? To są regipsy? Nie. Zwykłe płyty. O kurde. Ile tu jest śmieci. Zobaczcie, tam już jakieś podpory są. Ogólnie wojewódzki konserwator zabytków po tym całym pożarze, który już zniszczył praktycznie całą tamtą część, stwierdził, że ten pałac jest dalej się nadaje do odbudowy. No i fajnie by było, jakby go odbudowali. Jakby dali drugie życie temu miejscu. I za czasów wojny, z tego co wyczytałem w internecie, ciekawe, czy tu się da wejść do góry. Ryzykujemy?
Wejście do góry. Z tego co wyczytałem w internecie, to tutaj za czasów wojny Niemcy wykorzystywali ten pałac jako więzienie, jako cele dla rosyjskich i polskich żołnierzy. Bo tu ogólnie się w okolicach mieścił obóz też, obóz pracy, w którym wiadomo co się działo. Nie trzeba tego tutaj mówić. Brutalne rzeczy. Ciekawe, z którego roku jest ta gazeta. Nie, to nie może być stara gazeta. Dobra, idziemy jeszcze tutaj. Muszę być teraz trochę ciszej, bo zresztą ja nic złego nie robię. Ja sobie tylko tutaj zwiedzam. O kurde. A to co to jest? Wygląda jak po głośnikach. Wydaje mi się, że to są z pobliskiego kościołu, który jest obok. A to? Jakaś skrzynia, kurde. Nie mam pojęcia. Tutaj też. A tu jeszcze jakieś stoły są. Wszędzie te kolumny są po tych głośnikach i oczywiście wszystkie są puste. Bo nikt by tutaj dobrego głośnika nie zostawił. Jakieś ślady narzędzi, czy tam różnych rzeczy do remontu widać. Coś tu chyba chciało być robione. Kurde, wiecie co? Ja bym się udał tam na górę, ale się strasznie cykam. Nie wiem, czy ryzykować, jak myślicie, no zobaczcie tą podłogę. Dobra, zajrzymy tylko. Ale za tą akcję musicie zostawić łapkę w górę, dobra? Taki układ. Ja tu wchodzę. Mam nadzieję, że tutaj nic się nie zawali. A wy zostawiacie łapkę w górę. Nie będę tego komentował. Wywaliło mi całe nagranie z GoPro, jak zwiedzaliśmy dół. Ale jeszcze raz nagramy. Co mi tam. Dawno nie urbeksowałem, to sobie jeszcze chwilę pokorzystam z tego klimatu. Jeszcze w ogóle tapet? Nie, to nie jest tapeta. To jest farba olejna. No i są jeszcze numery drzwi. Tutaj są, po tych schodach już wchodziłem, także drugi raz też wejdziemy. Co to za węże są? Wszędzie jakieś otuliny po rurach. Węże, gniazdka, kontakty. Oddawaj tego buta. A tu masz. <laughs> W ogóle te drzwi są strasznie klimatyczne. W ogóle to jest taki, panuje taki fajny klimat. Brakowało mi tego. No tutaj już nie. Takich rzeczy na urbexie nie lubię. Tak jak macie tutaj. Dlatego nie chciałem chodzić tam po górze. Ale to jest pomieszczenie praktycznie przy samym końcu, tak? Tak, dobra, będę wiedział, gdzie stupnie stawiać. Oczywiście cała elektryka rozpruta. <laughs> Bo jakby inaczej. Te skrzynki też mnie zastanawiają. Wyglądają jak w jakiejś amunicji, kurde, co to jest? Pajda. Nie pajła? Co? Nie mam pojęcia. Jeśli ktoś wie, może ktoś starszy to ogląda, to będzie kojarzył, bo założę się, że to jest jeszcze z czasów PRL-u. Tymi drzwiami się musiałem przyciskać, ale oczywiście się to nie nagrało. W sumie tutaj mam nagrane na tej kamerze, no ale chciałem wytestować GoPro. Z GoPro jest zupełnie praktycznie na głowie chodzić. Zawsze masz te dwie ręce wolne, nie? Dobra, to wchodzimy jeszcze raz do góry. Po tych fajnych schodach. Mam nadzieję, że drugi raz mi nagrania nie wywali. Jak mi wywali nagranie, to ja wywalę GoPro. I trzeba będzie kupić nowe. Fajny strych, tam też zaglądaliśmy, ale to na tej kamerze będziecie widzieć. Tutaj muszę pamiętać o tym, żeby nie stawiać kroków, bo to właśnie jest to pomieszczenie, nie? O którym mówiłem, że się podoba. O, to jest to pomieszczenie, zobaczcie sami. Aż tak ryzykować nie będę. Tutaj też nie będę wchodził. Nie ufam po prostu tym pomieszczeniom. Dobra. Jeśli ktoś jest z Pomorza i zna jakieś takie ciekawe miejsce opuszczone i chciałby, żebym tam się udał i nagrał swoją eksplorację swoim okiem, no to możecie mi dać informację na priv. Tam dodam link do mojego Instagrama. Będziecie mogli śmiało pisać. Spokojnie, nikomu nie wygadam, nie podzielę się z tym z nikim, bo nie zdradzam miejsc, żeby nie dowiedziały się o nim osoby, które nie powinny tam być. Dobra, nie idę dalej. Tutaj widzicie sami, co jest, nie?
A to jeszcze kable idą, ale to pewnie aluminiowe, dlatego nikt tego sobie tym nie zawracał. Ale to jest przeciąg. Creepy tutaj jest trochę, powiem wam. Fajny klimat, jak mi tego brakowało. Dobra, pokazałem wam górę. Drugi raz, ja już tu byłem. Ja no muszę to zrobić. Guziczek, dobra, schodzimy. I idziemy do ostatniego obiektu, w którym jest no, taka mała niespodzianka. Zobaczycie sami. A ja tu jeszcze zostanę, bo muszę tu sobie ujęcia ponagrywać. Chciałbym te filmy jakoś urozmaicić. Także strzelcie łapkę w górę. Dajcie mi motywacji do powrotu takiego grubszego, do nagrywania dalej urbexów. No i oczywiście możecie mi podsyłać miejscówki, pomóc mi trochę. Odwdzięczę się to wam, odwdzięczę się wam dobrymi filmami, znaczy dobrymi, no postaram się, żeby były dobre, nic nie obiecuję, ale będę starał się być coraz lepszy. No i oczywiście nie będą na moim kanale tylko urbexy, to będzie tylko taki dodatek, raz w tygodniu, czy tam raz na jakiś czas postaram się wybrać gdzieś w jakieś miejsce. No ale głównie będziemy z moją dziewczyną zwiedzać sobie Polskę, będziemy odwiedzać fajne miejsca. Im bardziej będzie nam to wychodzić, to tym dalej będziemy sobie się zapuszczać, ale to w swoim czasie. Dobra, ja się wyłączam i nagrywamy przebitki, ale tutaj to jest masakra, sami widzicie. Jest to taka fajna, fajna fosa. I to jest praktycznie dookoła tego obiektu. Zobaczcie zresztą sami, jaki on jest zarośnięty. Ma to swój klimat. Tam jest ta spalona część. Widzicie, nie ma dachu. Na szczęście się zachowała jeszcze jedna część, a nam został jeszcze taki smaczek na sam koniec, w którym jest fajna, fajna rzecz. No tu też jest sam śmietnik. Na razie nie będę wam spoilerował, mam nadzieję, że to no też nie wygląda dobrze. No ale kurczę, no cykam się. Wiecie, bo to od samych kroków takie drgania można wywołać, nie? Się naczytałem, naoglądałem jakichś głupich rzeczy i teraz o tym łeb runie. Zobaczcie tu. O to mi chodziło. Jaki fajny ten. Nawet nie wiem, co to jest za samochód. Nawet nie wiem, co to za model samochodu, ale wygląda kozacko. Wiecie, co wam powiem? Jak widzę ten samochód, to mam wizję takiego campervana. Jakby go odrestaurować. Nie? Bardzo ładny campervanik by wyszedł. Ciekawe, czyj to jest. Jak widzicie, jest rozpruty. Tutaj nawet jest kanał. O! <laughs> Ty, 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 ty.
Jak zwykle graffiti. Już zdążyłem się do nich przyzwyczaić. Zginiesz. Tam jest zginiesz? Tak, tam jest zginiesz. Nie, ale to jest naprawdę. Widziałem to na zdjęciach. I kurde, nie spodziewałem się, że on tu jeszcze będzie. Zdjęcia były sprzed 2 lat. Już myślałem, że ktoś go sobie zawinie. Ale jeszcze jest. Mam nadzieję, że ta muzyka przestanie zaraz grać. Dobra, włączę się, jak muzyka przestanie grać. Na szczęście muzyka przestała grać. No ale w tle słychać traktory, bo tutaj ogólnie jak się wychylimy w tą stronę, no jest gospodarstwo. Ten budynek założę się, że też należał do tego kompleksu całego, no ale ktoś go przejął. Jest tu piękny park. Pokażę wam zrzut, nie no nie, dobra, pokażę wam zrzut z mapy, bez nazwy miejscowości, bo postaram się jakoś ją zakamuflować. I tak pewnie ci, co znają te szczegóły, to wiedzą, gdzie to jest. No ale prosiłbym, żebyście nie chwalili się w komentarzach, jeśli znacie lokalizację tego miejsca. Zobaczycie sami, jak to fajnie wygląda, że to jest w samym centrum wioski, ale będąc tutaj nie czuję się, jakbym był w centrum wioski. Dobra, będę zawijał już pomału. W końcu się wczułem. To znów czuję ten vibe nagrywania. Zobaczymy, jak mi wyszło. Mam nadzieję, że docenicie to kciukiem w górę. Robiłem, co mogłem, postaram się być jeszcze lepszy. Ale dajcie mi czas. To się nagrywa? Nagrywa się. No nie mogę nic powiedzieć, chłopie. Doszliśmy do końca. Mi się naprawdę bardzo podobało. Miejsce niby zniszczone, ale klimat swój ma. Naprawdę bardzo przyjemna eksploracja. Podobało mi się mega. Tym bardziej, że nie robiłem tego od 2, nie 3 lat. Także fajnie było wrócić. Mam nadzieję, że wam się spodobał ten film. Wybaczcie jeszcze tą moją taką nieśmiałość do kamery. No ale muszę nabrać większej pewności siebie, wiadomo. Koniec eksploracji. Jeśli się spodobało, to strzel kciuka w górę, daj mi tą motywację do nagrywania dalszych takich filmów. I widzimy się w kolejnym. Mam nadzieję, że się podobało. Pa, pa.